Siemanko, witam was na moim kanale. E, będę mówił głośno, bo e, mnichy nie dopisują. E, chciałem wam pokazać e, rudosterki. Tym razem z e, telefonu i ta jakość tego światła jest trochę lepsza. E, mam nadzieję, że głosu również tak samo, bo no, jak słyszycie, mnichy potrafią dopisywać. E, zaczniemy sobie od pokazania wam dokładnie papug, które e, szukają nowych domów lub te no, nowe domy znalazły, tylko czekają na możliwość e, dostarczenia ich tam. Tutaj samczyk opalin. No, jak widzicie, jedna miska wywalona. E, po prawej stronie na siatce samiczka Turkus Pineapple. E, na miskach siedzi również taka sama samiczka. E, tam na dole na siatce po prawej stronie e, samiczka Normal e, ze szpaltem na Dilute i na Turkus. Samiczka e, pod projekt z mintami, jeżeli ktoś by e, chciał. E, tutaj samiczka Cinnamon ze szpalcem na e, Dilute. Zobaczcie. Powiem wam, gdyby, gdyby mi się udało tak, tele, tak, tak aparat skonfigurować, żeby e, taka jakość tego światła była, to by było mega fajnie. No jednak ja jestem fotograficznym e, zerem i tego nie potrafię robić, a zobaczcie, jakie e, te rudosterki są po prostu e, piękne. Widzicie, niektóre podchodzą bardzo blisko, ale to dlatego, że e, się mnie nie boją. Tutaj boks pusty. E, tutaj młode, e, które e, będą czekać na kolejny sezon, znaczy młode i stare. E, bo mamy e, kilka młodych, kilka starych papug, znaczy w zasadzie dwie, młode, dwie stare i e, pozostałe to są młode. Już wam tłumaczę, co tutaj mamy fajnego. To tutaj z przodu, co widzicie, e, to jest e, turkus ze szpalcem na dilute. E, projekt pod, e, pod minty i nawet pod e, munchiki. Zaraz wam powiem e, dlaczego. Ta samiczka ma być z dorosłym samczykiem tamtym na miskach z Holandii, który jest u mnie chyba z cztery lata i on jest opalinem i szczepi na muncika dokładnie.
Co my tutaj jeszcze fajnego mamy? Na miskach w tej chwili siedzi mój Dilute, który jest szpalcem na turkus, czyli projekt pod, pod minty. I do niego zamówiłem sobie samiczkę Turkus Pineapple ze szpalcem na e, mutację Dilute. Na patyku dwie papugi, które siedzą, to są zwykłe e, redy. Po, prawe, po prawej stronie e, Pineapple, a po lewej stronie e, Opalin ze szpalcem na e, Dilute. Zobaczcie. Ta papuga jest ode mnie dwadzieścia centymetrów. I ona jeszcze próbuje mnie zaczepić. A powiem wam, zero oswajania. Jedynie co e, czasem wyciągane te papugi były z e, budki. Mam nadzieję, że e, ujęcia, które wam tutaj pokazuję, e, się wam podobają. A to jeszcze nie wszystko, bo teraz po prostu bomba. No oczywiście mój pupil e, Pineapple ze szpalcem na e, Dilute. E, papuga, która e, w fajnym połączeniu powinna dawać fajne czerwone sanciki. Cześć. Żebyście widzieli, że to jest pupil, to o, zaczepiamy. Dajemy palec. Chwyci, ale puszcza od razu. No dobra, ale prawdziwa bomba jest tam. No i co my tutaj mamy? Po prawej stronie e, był e, cynamon Dilute. Na siatce po lewej stronie jest e, samiczka Sancik. E, tam dalej siedzą po prawej stronie na patyku e, samiczka Opalin ze szpalcem na Dilute. E, możliwy turkus. Nie pozwala nam nagrywać, no kto by się spodziewał. E, a tam z tyłu jest kolejna samiczka e, Dilute Opalin ze szpalcem możliwym na, e, na turkus. Ten młody też jest możliwe, że z szpalcem na turkus, jednak to jest e, po pierwsze pięćdziesiąt procent szans, że samiczka mi szczepi na turkus, a jeżeli samiczka mi szczepi na turkus, to później jest e, dwadzieścia pięć procent szans, że e, ten młody, znaczy pięćdziesiąt procent szans, że ten młody to odziedziczy. Zobaczcie, no tej nie będę palcem dotykał, bo ona e, ucieknie, ale podchodzi, widać, że jest zaciekawiona, e, czyli e, no może tak jakby stopień e, oswojenia tych papug do mnie jest na tyle e, wysoki, że one przy mnie nie wariują. E, co innego jest z e, młodymi, które e, przyniosłem e, w, e, w poprzednich dniach e, tą parkę, tą parkę e, samczyk ze szpaltem z tymi e, czterema młodymi, to one po prostu, e, większość tych młodych, jak mnie e, widziała, jak wchodziłem do pomieszczenia, to pierwsze co robiły, to e, uciekały do budki. Tutaj nie mają budki, więc po prostu panikują. E, szkoda, że ich wam nie mogę pokazać, bo w tamtej klatce jest taki feler, że jak zaglądam, e, drzwiczki są na środku, zaglądam e, do tej klatki, to e, one uciekają na prawą stronę, na siatkę, bo na siatce czują się bezpiecznie. No i, te, i przez to nie mogę wam ich pokazać. Na pewno tutaj do moich... Ten boks nazywam czerwonymi dilutami, bo młode są albo czerwone. Zobaczcie, ten cynamon, cynamon dilute nie jest jakiś może mega czerwony, chociaż widać, że ten różowy, znaczy brzuch ma czerwony, a zobaczcie, nad brzuchem ma kolor różowy, ale jest po mega czerwonych rodzicach. Ma w genach tą papugę, ma w genach tamtą papugę, ma w genach a, tamtą z tyłu papugę, a także te nowe, które wam pokazywałem. No i jak widzicie, dlatego sobie to zostawiłem, bo e, genowo na, pew- na pewno bardzo mocno. I słuchajcie, następnym razem wam pokażę tamte papugi, które są tam, w tamtym boksie z tyłu. E, spróbuję jakieś ujęcia zrobić lub e, jakimś sposobem je e, złapać, żeby wam je dobrze pokazać. E, dodatkowo niedługo e, będę miał u siebie prawdziwe bomby rudosterkowe. Jakie to zobaczycie, e, zobaczycie jakie będę miał, ale no jest grubo. E, będziecie zdziwieni. I co? Zobaczcie, jakie fajne, czerwone. No i jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to, e, to będę miał e, tutaj e, kilka do sprzedania. Na pewno te na środku, Turquoise Pineapples, jedna jest zarezerwowana, e, druga prawdopodobnie jeszcze zostanie trochę u mnie. E, a także e, cynamon, no musiałbym zobaczyć, który, czy, e, muszę wam palce pokazać, ten tutaj, czy ten tutaj, o, na, na misce jest zarezerwowany e, samczyk, e, samiczka jest wolna, więc jeżeli ktoś by chciał, to e, zapraszam. No i pozostałe papugi, e, te, których nie wymieniłem, e, są wolne. E, tutaj mamy, aha, czyli to jest samiczka i ona jest wolna. Jeżeli byście chcieli, to, to zapraszam do kontaktu.
Słuchajcie, chyba, e, chyba zainwestuję w nowy telefon, bo z tym mam problemy, ale, ale lepiej mi się nagrywa. Jest bardziej tak jakby... Mm, może ja, jakość tych, e, tego wideo będzie trochę różniąca się z tym, co bym nagrał aparatem, bo aparat ma lepszą jakość, jednak tutaj światło no, e, robi mega robotę. No chyba że mamy tu jakiegoś speca, na, e, który mnie ogląda odnośnie aparatów i filmowania nimi, to, e, to odezwijcie się, bo na pewno chciałbym jakieś porady zaczerpnąć. Dobra, słuchajcie, e, kończymy pupilem. Mam nadzieję, że film się podobał. E, mam nadzieję, że podobały się Wam e, papugi. My widzimy się jutro o godzinie siedemnastej. Pa!